Dzisiaj chciałem wam pokazać, jak wygląda normalne miejsce na camping na Florydzie. I zaczniemy od tego, że tutaj jest miejsce, gdzie możesz rozbić namiot, że każde miejsce, to jest dosyć małe tutaj, ale ma taki, taki stolik, ma takie miejsce, gdzie można zrobić ognisko i grilla. E, nie wiem, widocznie można tutaj powiesić jakieś ubranie, jak widzicie. To tutaj można, możesz podłączyć cokolwiek, masz prąd i chyba też jest woda, tylko nie widzę tą wodę w tej chwili. I tutaj oczywiście już jest koniec i jest ulica. Jak widzimy tutaj, to bardzo często Amerykanie, jak jeżdżą na camping, to jeżdżą właśnie z takimi kamperami, że z tego co widzę, to szczególnie jak jest ta pora roku, bo w tej chwili jest październik i jeszcze jest gorąco, jeszcze jest duszno, to przeważnie jest lepiej, żeby mieć właśnie taki kamper i mogą podłączyć go do prądu i włączyć klimatyzację, bo inaczej jest po prostu za gorąco, żeby spać tutaj w nocy. I myślę, że czasami ludzie nawet mieszkają w takich miejscach, że zamiast mieć dom, to mają taki kamper i tak jeżdżą po Stanach, przeważnie starsi ludzie, i to jest ich styl życia, z tego co rozumiem. Spędzą powiedzmy kilka tygodni, tydzień, miesiąc w takim miejscu i potem jadą gdzieś indziej, do innego, do innej części Stanów i tam żyją przez ileś tam czasu. Przez to, że tutaj jest ciepło, to myślę, że zimą ludzie właśnie przyjeżdżają do takiego miejsca na Florydzie, żeby żyć, bo no czemu nie? Jest ładna pogoda. To jak widzicie, w tej chwili to są same kampery. Ja też sam tutaj byłem w tym miejscu wiele razy. Jak widzimy, to tutaj jest dużo takich kamperów. A tutaj jest taki, wow, popatrz na tego, on jest taki ogromny, taki potężny. To jest bardzo typowe. Widać, że ci ludzie tutaj już są przygotowani na Halloween, może tutaj mieszkają po prostu i dlatego mają takie coś. To widzicie, że ludzie traktują camping na Florydzie dosyć poważnie. W tej chwili nawet nie widzieliśmy nawet jeden namiot. To myślę, że bardzo często tak jest, że ludzie po prostu przyjeżdżają do takiego miejsca z takimi kamperami. Osobiście trochę się dziwię, że przyjeżdżają na camping w taki sposób. Mi się wydaje, że wtedy to już nie jest camping i to jest tak jak po prostu normalne życie w takim małym domku, ale może właśnie o to im chodzi. I jak widzimy, to oczywiście oni mają takie duże traki i w taki sposób mogą ciągnąć te przyczepy Ale czasami po prostu mają taki duży kamper i wiesz, przyjadą tym kamperem. I tutaj widzimy, że mamy łazienki i tak jak widzieliście wcześniej, oni mają prąd, mają wodę tam, gdzie mają swoją przyczepę albo swój namiot, a tutaj mogą przyjść na przykład, nie wiem, wymyć e, talerze albo, albo szklanki. I tutaj mamy łazienkę i te łazienki to mają tutaj wszystko tak naprawdę. Zobaczymy, co oni tutaj mają. E, mają oczywiście e, pisuary albo e, kible. Takie, wiesz, zlew, ale jak widzicie, to oni też mają prysznic. To można tutaj przyjść, wziąć prysznic. E, to oni mają wszystko to, co tak naprawdę jest ci potrzebne. To po prostu można normalnie żyć w takim miejscu. Z tego co wiem, to nawet mają pralki i suszarki, ale akurat nie widzę ich tutaj w tym miejscu, to nie wiem, gdzie one są. O, wreszcie tutaj widzimy, nie wiem, czy widzicie, ale tam jest namiot. To wreszcie widzieliśmy namiot. O, widzę, że tutaj jeszcze jeden namiot. Mają namiot, namioty i przyczepę. I akurat teraz w październiku pogoda zaczyna być, powiedzmy, mniej gorąca. Nadal jest bardzo ciepło i nawet bym powiedział gorąco. W tym tygodniu było tak trzydzieści stopni, trzydzieści dwa stopni. W nocy jest dwadzieścia stopni, dwadzieścia cztery stopni. To myślę, że teraz jeszcze jest gorąco, ale niedługo się zrobi trochę chłodniej. Wtedy właśnie te miejsca są wszystkie pełne, że w ogóle nie ma tutaj miejsca, na przykład jak są święta, jak jest Boże Narodzenie albo Thanksgiving, to nie ma miejsca tutaj. Są wszystkie wynajęte i ludzie tutaj świętują Boże Narodzenie, Thanksgiving, który jest w listopadzie. Mają tutaj święta, tak świętują i wtedy jest po prostu dużo ładniejsza pogoda, że jest chłodniej, że w dzień jest słonecznie, jest powiedzmy ciepło i w nocy jest chłodno, to można spać. Czasami w nocy jest, nawet bym powiedział, zimno, ale oczywiście wiemy, że nie tak zimno jak w Polsce, bo w Polsce jest po prostu bardzo zimno. O, tutaj widzimy, e, wejdziemy do, tutaj do tego miejsca. Tutaj jest miejsce na camping. O, widzimy stół. Takie, takie coś, żeby zrobić ognisko, barbecue, grill znaczy. I od razu widzimy tutaj rzekę. Jak widzicie, Mamy rzekę od razu tutaj. To myślę, że ludzie bardzo często wynajmują takie miejsca, przez to, że one są najładniejsze i myślę, że te miejsca są wynaj- wynajęte najszybciej, szczególnie jak są święta. Przez długi czas przyjeżdżałem tutaj z tatą, z rodziną na Thanksgiving. Przez wiele lat robiliśmy Thanksgiving właśnie tutaj, w tym miejscu i wiem, że mój tata musiał zrobić rezerwację tak sześć miesięcy wcześniej, żeby, żeby dostać takie miejsce, bo inaczej jest po prostu prawie niemożliwe. Ludzie wynajmują te miejsca bardzo szybko. Jak już się robi chłodniej, to te miejsca są wynajęte od razu. To widzicie, to są małe miejsca. To nie jest tak jak w Polsce. W Polsce mi się wydaje, że nie wiem, idziesz do lasu i nic nie masz i po prostu rozbijasz namiot. Szczerze mówiąc, to nigdy nie byłem na kampingu w Polsce, to nie mam pojęcia, jak to wygląda, ale trochę sobie tak to wyobrażam. I widzicie, tutaj mamy miejsce na wodę. Widać, że oni przyczepili sobie e, węża, żeby mieli wodę w przyczepie. Zobaczymy, jest druga łazienka tutaj, jak widzicie. No jest dosyć wygodne. Można żyć tutaj w taki fajny sposób, że jesteś na dworze, ale masz wszystko, co potrzebujesz, masz łazienkę, masz kible i dlatego często starzy ludzie tak żyją sobie, tak podróżują. O, jak widać suszarkę i pralkę, to możecie zrobić sobie pranie nawet. I to jest oczywiście miejsce specjalnie dla camping. Jakbyście chcieli się przejść i zobaczyć naturę, to mają dużo tego, bo to jest taki las. Ten cały las tutaj, to co widzimy, należy do Florydy. Ten cały, ten stan Floryda. Że ten park nie należy do kraju, do Stanów, on należy do Florydy. To znaczy, że Floryda za to płaci. To jest taki state park. I ten state park jest dosyć duży i mają po prostu wszystko. Mają miejsce, żeby zrobić camping, ale też mają normalny las i ten las jest chroniony e, przez, e, przez ten stan. Jak się wjeżdża do tego miejsca na camping, to tam pisze, że tylko możesz tutaj być, jak kampujesz, jak wynajęłaś tutaj miejsce. Ja akurat ja tego nie zrobiłem, to jestem taki bad boy, ale wszedłem tutaj, żeby to nagrać. Ja myślę, że żeby wynająć takie miejsce, to kosztuje tak mniej więcej dwadzieścia albo trzydzieści ileś dolarów. Nie wiem, czy oni to zmienili e, za noc. Ja po prostu wjechałem do lasu i żeby wjechać do tego parku, do tego lasu, bo to jest taki park, las, i żeby wjechać do tego parku, musiałem zapłacić cztery dolary. Powiedziałem, że po prostu się przejdę. Mają tutaj różne e, ścieżki, różne e, szlaki i e, można się przejść, ale trzeba płacić cztery dolary. I tak to przeważnie jest na Florydzie, że jak chcesz iść do, do parku, do lasu, to trzeba płacić. To nie jest tak jak w Polsce, że po prostu wchodzisz do lasu, ale myślę, że na Florydzie nawet nie można wejść do lasu, przez to, że las, las Wygląda tak jak to. Widzicie, że nie można tutaj wejść. I dlatego mają takie szlaki, które są wycięte i tam można przejść. Ale tak speaking of szlaki, co, czemu ludzie mówią, zaraz mnie szlak trafi? Że co, tak jak chodzą i potem nagle się przejdą w lesie, a tak o, na szczęście mnie szlak trafił. <laughs> To też zauważycie, że niektóre te miejsca na camping są lepsze niż inne. Na przykład niektóre są większe, niektóre są mniejsze i trzeba się na tym znać, żeby wybrać dobre miejsce. To myślę, że ci ludzie, którzy byli tutaj dłużej i tak często tutaj jeżdżą, to tak chodzą sobie i zapisują sobie, które miejsca są najlepsze, żeby wtedy mogli zrobić rezerwację. I jak widzicie, tutaj wszędzie są chodniki, to to jest naprawdę, że to jest las, ale wiesz, to jest wszystko takie fancy, to jest wszystko takie, wiesz, że czy to jest prawdziwy camping? Eh, nie bardzo. Mamy takie słowo po angielsku glamping, to jest taki glamour camping albo glamorous camping. No dobra, to tutaj mamy takie miejsce, nie wiem, co tutaj się dzieje, oni pokazują tutaj filmy chyba. Widocznie mają miejsce, żeby pokazywać jakieś filmy. Tutaj mają ognisko, jeden stolik. Tak jak mówiłem, często jestem w tym miejscu, e, bardzo często tutaj kampowałem, ale nigdy nie widziałem, żeby oni mieli tutaj film. Może po prostu przegapiłem, ale no, to jest właśnie miejsce, gdzie możesz coś obejrzeć, jak tutaj jesteś. No i tutaj mamy takie szlaki. Heh, zaraz mnie szlak trafi. <laughs> I jak widzicie, oni tak trochę to wycięli, że tak widzicie, możemy tutaj iść tam dalej, albo tutaj. I po prostu to jest, <laughs> to jest nasz las. O, i tutaj, nie wiem, coś tutaj jest napisane. Ja nie wiem, coś o pożarach. Wiem, że często oni specjalnie palą takie miejsca, bo tutaj wszystko rośnie i czasami jest sucho i oni się martwią, że czasami mogą być pożary. To oni specjalnie robią pożary w takich miejscach, żeby, żeby taki, co się mówi, taki controlled fire i wtedy oni raczej kontrolują ten ogień. I chcę wam pokazać, jak tutaj ziemia wygląda na Florydzie. Widzicie, tutaj jest piasek. Po prostu wszędzie na Florydzie jest piasek. To jest półwysep i ta ziemia jest bardzo miękka. To tak naprawdę wszędzie jest piach. Jakbyśmy tutaj wykopali, to jest sam piasek. To jest nasz las tutaj na Florydzie, ale a, Widać, że oni tutaj pewnie wypalili dużo tego. No i myślę, że to wszystko. Tak wygląda normalny camping na Florydzie. Też są takie bardziej dzikie kampingi, że trzeba tam iść na pieszo, a wtedy trzeba wszystko wziąć na plecy i tam iść. To myślę, że bardzo rzadko ludzie to robią. Myślę, że ludzie w Stanach są bardzo rozpieszczeni i po prostu takie coś robią. Myślę, że ludzie, którzy mają pieniądze, właśnie mają takie traki, takie przyczepy, to nie jest tanie. To tak naprawdę to jest taki hobby, taki drogi hobby dla większości ludzi, którzy jeżdżą pod namiot na Florydzie albo w Stanach. Oczywiście niektórzy ludzie jeżdżą pod namiot tak naprawdę w namiocie, ale mi się wydaje, że to rzadko się zdarza. A jak widzicie, że zobacz, jakie drogie samochody ci wszyscy tutaj mają. Bym się założył, że dziewięćdziesiąt procent tych ludzi, którzy są tutaj w tej chwili, przez to, że to nie jest ten normalny sezon, żeby jeździć pod namiot, to się założę, że większość tych ludzi to są właśnie ludzie, którzy mają emeryturę i to jest ich styl życia, że kupili sobie taką przyczepę, kupili sobie taki kamper. Nie wiem, czy mają dom, może sprzedali dom, albo może mają dom i taki kamper, bo są bogaci i tak jeżdżą po, po Stanach i żyją w takim miejscu. Albo oni są tacy snowbirds, to znaczy, że e, latem mieszkają na północy i zimą przejeżdżają na południe, tak jak ptaki, i dlatego się mówi snowbirds. I to jest bardzo możliwe, że ci ludzie, którzy tutaj są, to właśnie żyją na północy latem i że resztę roku żyją w takich kampingach albo w takim kamperze. I to jest ich normalne życie. I teraz już wiecie, jak wygląda camping na Florydzie. To dajcie kciuka do góry, jak wam się podobał dzisiejszy odcinek. Napiszcie w komentarzach, podzielcie się tym filmikiem z waszą rodziną, z waszymi znajomymi. I też nie zapomnijcie sprawdzić stronę mojej książki dave z ameryki kropka p l. To dzięki, że oglądacie mój kanał i do następnego razu. Cześć!